Cześć kochani, witajcie w kolejnym odcinku na kanale ByPersona. Dzisiaj witam się z Wami już standardowo, dlatego że z Portugalii. No i w tym odcinku chciałabym Wam pokazać dwie rzeczy. Pierwsza rzecz to basen, a tak naprawdę takie dekoracje, które tutaj przy basenie zrobiliśmy. A druga rzecz, słuchajcie, to jest tradycja portugalska. Tradycja, która odbywa się tutaj w czerwcu. Tak naprawdę czerwiec to jest taki bardzo szczególny, wyjątkowy miesiąc dla Portugalczyków. No i w związku z tym, że u nas dzisiaj w ogrodzie odbywa się sardiniada, jak się pewnie domyślacie, ma to związek z sardynkami, no to chciałabym Wam pokazać, jak to właśnie tutaj wygląda, jak ci Portugalczycy ten czerwiec, ten miesiąc właśnie czerwiec celebrują. Także zapraszam Was serdecznie na dzisiejszy odcinek. Dobra, słuchajcie, zaczynamy od basenu. Pokażę Wam, co my tutaj wykombinowaliśmy. No i słuchajcie, tak sobie to wykombinowaliśmy, że z trzech stron położyliśmy korę. Tutaj też takiego kwiatka zasadziliśmy, żeby ładnie wyglądało. A z jednej strony położyliśmy takie kamyczki, też myślę, że to fajnie wygląda. I tutaj taka krateczka właśnie przed wejściem. Pokazywałam Wam też wcześniej, że kupiliśmy takie skrzynki, żeby tam w środku włożyć pompę. No i rzeczywiście tak zrobiliśmy. Muszę tą umyć tą skrzynkę. Trochę jest, się zabrudziła, e, może od chloru czy coś, nie wiem. E, no i słuchajcie, w środku e, rzeczywiście tą pompę wsadziliśmy, wycięliśmy dziury tutaj, żeby te rurki wychodziły. No i powiem Wam szczerze, że przynajmniej moim zdaniem to wygląda dużo lepiej. Oczywiście jak jest umyte, tak? <laughs> Zaraz to będę musiała zrobić. I z drugiej strony, słuchajcie, też tak samo jest taka skrzynka na różne przybory, które są potrzebne do basenu. Także tak ten basen wygląda. Jeżeli chodzi o skimmer, bo pisaliście o tym skimmerze, to rzeczywiście to jest super sprawa i chcemy to kupić, tylko że chyba inni ludzie też mieli takie wspaniały, mieli taki wspaniały pomysł, no bo wszystkie te skimmery zostały wykupione. Także czekamy, jak będzie dostawa i taki skimmer na pewno sobie um, założymy. Od razu chciałabym podziękować wszystkim za komentarze, za te właśnie rady, no bo rzeczywiście człowiek się uczy jedni od drugich, także fajnie. Ehm, Także skimmer na pewno będzie, jak tylko powróci do sprzedaży. Ehm, Także tyle na temat basenu, a teraz chciałabym Wam pokazać, jak wygląda grill portugalski. Proszę bardzo, tutaj mamy już naszykowany stolik, gdzie oczywiście są mini piwa, typowe dla Portugalczyków. Zresztą kiedyś Wam pokazywałam, widzicie? Mini piwko. A nawet jest napisane mini, mini. O ile ona ma? Chyba zero dwa, dwadzieścia pięć. E, także jest malusieńkie. Są oczywiście, jest oczywiście chlebek. E, Antek zrobił też taką lemoniadę. Lemoniadę z marakują i tak dalej. Tutaj oczywiście są sardynki, które będą niedługo e, na grillu. E, a tutaj jest oczywiście Kacper i Tesla, którzy tylko czekają, żeby coś zjeść. Na ten moment jeszcze na grillu sardynek nie ma. Jest mięso. Pierwsze co robią, to smażą mięso. Czekajcie, pokażę Wam. Tutaj już jest chyba, tak, tutaj już jest zrobione, widzicie? Kiełbaska też taka jak u nas i tak dalej. Także tak to jest zrobione. Tutaj, a, ziemniaczki już są, dobra. Ziemniaczki. Natomiast jeżeli chodzi w ogóle o te sardynki, o tą sardiniadę, no to słuchajcie, w W czerwcu w Portugalii, gdzie byście się nie wybrali, gdzie byście nie pojechali, to wszędzie będziecie czuć sardynki, dlatego że jest to najlepszy moment właśnie na sardynki i Portugalczycy świętują czerwiec właśnie jedząc te sardynki, czy z chlebem, czy właśnie czy z ziemniakami. W Portugalii tak naprawdę w czerwcu co chwilę jest jakaś impreza. Każde miasto, miasteczko, wieś ma swojego świętego. Na przykład jest święty Antonio w, w Lizbonie, święty Jan w Porto i w Bradze. No i wtedy są ogromne, ogromne imprezy, kilkudniowe tak naprawdę. I myślę, że taką imprezę w tym roku też Wam pokażę, że uda nam się pojechać. Także subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić. Natomiast nawet jeżeli takich imprez, nawet jeżeli na przykład Portugalczycy na takie imprezy nie chodzą i tak dalej, bo to są tak jakby takie festyny, wiecie, tam jest po prostu wszystko. I jedzenie, i jakieś gry, zabawy, jakieś takie, wiecie, samochodziki, gdzie dzieci mogą jeździć, mini wesołe miasteczka, no po prostu jest mega festyn. E, oczywiście są też zapraszani e, różni artyści, tak, którzy też dają koncerty. No jest to naprawdę taki miesiąc bardzo intensywny w Portugalii. Natomiast nawet jeżeli ktoś na takie imprezy nie chodzi, no to często właśnie w domu robi się coś takiego jak sardiniada, czyli właśnie kupuje się sardynki, świeże sardynki i grilluje je się. Te sardynki tak naprawdę oni tylko pruszą solą, tą taką gruboziarnistą i od razu lecą na ruszt. I jeszcze jedna rzecz, którą zaraz Wam pokażę, tylko muszę sobie pójść do kuchni, bo jest jeszcze nie zrobiona. To bardzo często z takimi sardynkami właśnie albo jedzą te sardynki takie właśnie grillowane z chlebem, albo z ziemniakami, ale bardzo często też z, z papryką. Z papryką, która jest, jak to się mówi, no też zgrillowana, ale, albo na przykład tak jak w moim przypadku, bo ja to zrobiłam po prostu wcześniej, w, w piekarniku, wiecie, taka pieczona w piekarniku i z tego się robi taką sałatkę. Zaraz Wam pokażę. Oczywiście zrobiłam też dla naszych kochanych Portugalczyków mizerię. Będą jeść mizerię. W ogóle mizeria po portugalsku to znaczy, wiecie, takie jakieś ubóstwo, bieda. To jest takie, no nie, nie, niezbyt dobre słowo. Także tutaj jest moja, o, gdzieś ścianę pokazuję. Tutaj jest moja mizeria, do której jeszcze muszę dodać śmietanę. A tutaj mamy właśnie już zgrillowane, znaczy z piekarnika to są, są, są upieczone, upieczone um, papryki. I jest też cebulka. I tutaj będziemy dodawać jeszcze tylko później e, sól. Dodamy sól, dodamy oliwę z oliwek i ocet. No i taka sałatka będzie gotowa. I rzeczywiście często takie sałatki gdzieś na przykład jak pójdziecie na plażę, to też można spotkać, bo często właśnie takie salada de pimientos, nie? Podają.
na plaży. E, także tak to, słuchajcie, wygląda. Idę robić tę, tą mizerię i zobaczymy, czy im będzie smakowało. W ogóle kupiłam taką śmietanę jakąś inną, bo tutaj ze śmietaną w Portugalii to nie jest tak łatwo. No nie to, że sobie pójdziecie, wiecie, i kupicie dwunastkę, osiemnastkę i tak dalej. Tylko, e, tylko trzeba przekombinować trochę, kombinować, kombinować, żeby coś dobrego e, znaleźć. Natomiast ja kupiłam jakąś francuską, także myślę, że się będzie nadawała. Mam nadzieję, że to nie jest słodkie. No ale to nic, zaraz zobaczymy. No, także pokażę Wam jeszcze, jak będą te sardynki się grillowały, jak to w ogóle wygląda. Zaraz tam pójdziemy, ale powiem Wam, że jest gorąco. Gorąco się zrobiło. Woda w ogóle w basenie mega gorąca. Jak sprawdzaliśmy tam na górze, no bo ona rzeczywiście, przecież ta woda na górze jest trochę cieplejsza niż na dole, to ma trzydzieści stopni. Ale wydaje mi się, że idealne jest ten, to rozwiązanie właśnie z tym ym, styrodurem pod spodem. Nie dość, że jest tak, wiecie, mięciutko, fajnie, to jeszcze właśnie ta woda jest tak, taka cieplutka. Tak fajnie to, to, to trzyma. Dobra, to co ja mam zrobić? Idę robić mizerię, no i zaraz zasiadamy do stołu i do naszych portugalskich smakołyków. Także do zobaczenia za moment. Przyszedł czas na e, przygotowanie sardynek i zobaczcie, wyglądają one właśnie w ten sposób. cztery minuty z jednej strony, cztery z drugiej maksymalnie, żeby one się też za bardzo nie, e, nie przypiekły, no i żeby były, nie były suche w środku. A tutaj są jeszcze sardynki, które czekają na swoją kolej. Chyba jeszcze pójdę, urwę jakąś e, cytrynkę, żeby sobie te, e, te sardynki później polać. Jest jakaś? Trzeba jakoś znaleźć. Jest jakaś piękna. Dobra, jest. Także będziemy mieć też świeżą cytrynkę. No i tak to, słuchajcie, wygląda. Zaraz Wam jeszcze pokażę, jak to będzie już gotowe na stole, bo te sardynki muszą się trochę spiec z jednej i z drugiej strony. Idę po te sałatki, bo jeszcze nie zrobiłam i zaraz będzie tutaj wszystko gotowe. Tylko moich mizerii i moich sałatek pięknych nie będzie, no. Także tak, o Kacper, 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 co ty tam robisz? Sardynki są już prawie gotowe, z jednej strony są już dobrze przypieczone, także czekamy tylko, żeby przypiekły się z drugiej strony. Mięso już jest już gotowe, więc goście jedzą. A wiecie, co jeszcze mi się przypomniało? Bo jak robiłam tą mizerię, to przypomniało mi się, że niektórzy w Polsce, co było dla mnie zaskoczeniem, jedzą mizerię na przykład z cukrem na słodko. U nas w domu zawsze się robiło to tylko i wyłącznie z solą, ale na przykład u mojej bratowej je się mizerię na słodko z cukrem i tak samo śmietanę na przykład, śmietanę. Sałatę ze śmietaną też na słodko. Ciekawa jestem, czy u Was też się tak je? Na słodko właśnie, czy na słono? No powiem Wam, że u nas to tylko i wyłącznie na słono. No i ja zawsze robię na słono. E, także dzisiaj też moim portugalskim gościom zrobiłam mizerię na e, słono. Dobra, idę siąść trochę przy stole, odpocząć, zjeść. No i jeszcze pewnie wrócę do Was.
Jesteśmy już po obiedzie, wszyscy są najedzeni, zadowoleni. Muszę Wam powiedzieć, że nasza polska mizeria im smakowała, także jestem bardzo szczęśliwa, że udało mi się ich uraczyć czymś, co im smakowało, tak? I, czy, i czymś, czego wcześniej po prostu nie jedli. Słuchajcie, przypomniała mi się jeszcze jedna rzecz, którą bym chciała Wam pokazać, właśnie związana z basenem. Chciałam Wam pokazać, jak rozwiązaliśmy tutaj problem, jeżeli chodzi o e, przeciągnięcie tego kabla, wiecie, tutaj do pompy. Słuchajcie, zrobiliśmy tak, że tutaj jest w środku pompa, no i tutaj ten kabel pomarańczowy jest przeciągnięty i w środku tutaj jest coś takiego, gdzie jest po prostu te kable są połączone ze sobą. To jest wodoodporne niby tutaj, nie powinno się nic stać, natomiast my to jeszcze wsadziliśmy w taką tutaj plastikową, w taki plastikowy, w taki plastik, tak, żeby to jeszcze bardziej zabezpieczyć. No i słuchajcie, później ten kabel ciągnie się tutaj przy basenie. Tutaj Antonio zrobił otwór w trawie, pod trawą, pod ziemią tutaj przeciągnął ten kabel, żeby też można było tutaj sobie na spokojnie jeździć kosiarką. No i ten kabel po prostu ciągnie się tutaj, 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 zaraz przy murze, przy, przy domu i jest podłączony tutaj już do takiego gniazdka. Także wydaje mi się, że zrobiliśmy dobrze to podłączenie i że tutaj żadnego zwarcia nie będzie. Słuchajcie, dzisiejszy odcinek będzie krótszy, dlatego że ostatnio się tak nagadałam, że sama jestem w szoku. Ja w ogóle myślałam, że nie jestem taką gadułą, a tutaj się, proszę, okazuje, że jednak, no, że jednak jestem, tak? Także niestety trzeba się z tym pogodzić, więc dzisiaj nie będę przedłużać. Natomiast chciałabym Wam jeszcze jedną rzecz tylko powiedzieć, już ostatnio, już nie będę więcej gadać, że sardynki, słuchajcie, to dla Portugalczyków trochę tak jak dla Polaków kiełbasa podczas majówki, czyli coś, co rzeczywiście tutaj w tych miesiącach, kiedy te sardynki są świeże, często pojawia się właśnie na stołach Portugalczyków. Jeżeli w czerwcu w Portugalii będziecie, no to zachęcam Was, żebyście spróbowali sardynek. No i zachęcam Was też, żeby sobie zobaczyć, czy gdzieś w okolicy nie odbywają się jakieś właśnie takie festyny, jakieś takie zabawy związane ze świętym Antonio, albo ze świętym Janem, albo z innymi świętymi, których w Portugalii jest dużo. Tak jak Wam mówiłam, każda jakaś wieś, miasteczko kogoś tam swojego ma i zawsze jest powód do zrobienia imprezy. Także widzicie, to nie tylko my tak w Polsce mamy, że imieniny, imieniny, to i tamto i po prostu imprezka zawsze. W Portugalii imienin nie ma, ale jest, są święci, tak? E, <laughs> także też jest co świętować. No i słuchajcie, już się zamykam, tak? Nie, jeszcze jedna rzecz. E, chodzi mi o te sardynki.
Sardynki Portugalczycy mówią, że to są takie ryby, które są jedne z takich zdrowszych. Dlatego, że są to ryby, które pływają dziko. Nie da się podobno tej ryby wyhodować, tak jak na przykład hoduje się łososia. Bo nie wiem, czy widzieliście, jak na przykład wygląda łosoś taki w sklepie, taki wiecie, różowiutki, a jak wygląda łosoś dziki, to całkiem inaczej, tak wygląda. Nawet ten kolor mięsa jest w ogóle no, całkiem inny. Cena też jest inna, bo taki hodowany gdzieś, nie wiem, załóżmy tam osiemnaście, różne tam czasami są promocje, dziewiętnaście, tak, za kilogram, a taki dziki kosztuje około pięćdziesiąt euro za kilogram, także jest cena inna. Już się będę rozgadywała na temat łososia. A sardynki, sardynki, słuchajcie, dzisiaj są sardynki, a nie łosoś. Sardynki w tym momencie około pięć euro za kilogram kosztują. No, ale w związku z tym, że to są ryby, których się wyhodować nie da, to podobno są po prostu dużo zdrowsze, no bo żyją dziko. Natomiast sąsiad mi ostatnio mówił, że już są jakieś podejmowane próby tego, żeby właśnie sardynkę hodować, e, więc nie wiem, może się już komuś tam udało to zrobić, natomiast sąsiad mi przynajmniej z tego, co on mówił, to, że oni próbują, ale jeszcze im się nie udało, bo jest to ryba, która po prostu jest ciężka, jeżeli chodzi o o hodowlę. E, także tak, koniec mojego gadania. Znowu się jak się rozgadam, to znowu będzie ten odcinek trwał milion minut i nic z tego nie będzie. Także słuchajcie, pozdrawiam Was ciepło, trzymajcie się, dziękuję za wszystkie komentarze, za wszystkie subskrypcje. Jeżeli kanał Wam się podoba, no to oczywiście też zachęcam do subskrypcji i do e, komentowania, e, do lajkowania, tak? Także tak, już koniec, nie? Bo za, zaraz sobie znowu coś przypomnę, wiecie, i znowu się rozgadam, także nic z tego nie będzie. Buziaki, trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!